Zaraz opowiem kawał o facecie i zakonnicy. Jeśli jesteś facetem, poczujesz ból, a na sam koniec zrozumiesz, że tereny przykościelne są monitorowane. Facet pilnie potrzebuje się odlać. Biegnie w krzaki. Wchodzi w nie coraz głębiej. Dochodzi do jakiegoś płotu. Obraca się wokół krzaki. Nikt nie patrzy, z ulgą wyjmuje i zaczyna sikać. Wyluzowany, otrzepuje i już ma chować, ale słyszy za sobą chrząknięcie. Obraca się, a tu zakonnica. Pyta nieśmiało. Przepraszam, mam taką małą prośbę. Czy mogłabym delikatnie chwycić za jajeczka, troszkę posmyrać, popieścić? Facet myśli, że nigdy nie miał takiej propozycji i po krótkim namyśle się zgadza. Zakonnica delikatnie podchodzi, zbliża się do jajeczek, chwyta je od dołu, delikatnie obejmuje, myzia, zaczyna smyrać, masować. Facet uśmiecha się coraz szerzej. Nagle siostra bierze w garście. Nie sikamy pod kościołem! Ale czy ten żart jest wcale śmieszny? Wszyscy wiemy, jak kobiety zazdroszczą mężczyznom niewątpliwego komfortu załatwiania się na stojąco. Wystarczy się odwrócić tyłem do szosy lub potencjalnych obserwatorów i już po chwili zaczynamy beztroskie siku. Oczywiście w zimne dni zarówno panie, jak i panowie mogą co nieco przeziębić. Jednak panie przy swojej potrzebie numer 1 muszą wystawić na zimno i spojrzenia innych dużo więcej. Kobieta kucając przodem do obserwatora jest równie odkryta, jak kucając tyłem do niego. Brakuje tylko świadomości bycia podglądaną w sytuacji od tyłu. Myślę, że wynik sondy przeprowadzonej wśród kobiet, czy wolałaby pani być podglądana z przodu, czy od tyłu, przyniósłby niewiele rozstrzygnięć, a prawdopodobnie ankieter dostałby w twarz za małą ilość opcji. Gdybym ja był kobietą i nagle ktoś by mnie zaskoczył w przykucu, myślę, że o wiele sprawniej ubrałbym się, będąc tyłem do obserwatora, niż przodem, ale jestem tylko facetem. W żarcie mamy dwoje bohaterów płci przeciwnych, w kompletnie innych sytuacjach. Facet jawi nam się jako bezbronny pod presją czasu, z opuszczonymi spodniami. Kobieta, siostra zakonna, ukazuje nam się w pozycji dużo bardziej komfortowej.
Prawdopodobnie jest to teren dobrze jej znany. Możliwe, że często z inicjatywy własnej lub proboszcza przeczesuje krzaki wokół kościoła. Jeśli tak jest, nie wiemy, o co dokładnie proboszcz prosi. Czy o utrzymanie w porządku roślinności, czy dodatkowo o ochronę przed zgorszeniem? Do jakich środków może uciekać się siostra? Czy interakcja z moszną mężczyzny to inicjatywa siostry, czy błogosławieństwo przełożonego? Cóż, może proceder oddawania moczu wokół kościoła był tak uciążliwy, że po naradzie w domu parafialnym, bądź nawet w kurii biskupiej, przyznano siostrze w tej delikatnej kwestii tak zwaną wolną rękę. Jeśli tak było, to chyba nic złego w tym, że przed finałem dowcipu siostra wydaje się dobrze bawić i cieszyć przy tym naszego bohatera. Podkreślam, przed finałem, bo ten moment radości trwa krótko. Krótko, krótko, ale żyjmy chwilą. Zachęcam panów przebywających w okolicy tego kościoła do współpracy z siostrą i nie myślenie o tym, co będzie po chwili.